Stanisława Gawłowskiego.
Szanowni Państwo, ja niezbyt chcę się w Senacie bym powiedział wyżywać, a tutaj raczej tego słowa nie chcę użyć. Nie chcę jakoś opisywać działań Wód Polskich. Ja mam bardzo krytyczny stosunek, a, a mam też przekonanie, że od lat w Polsce trwa debata o, na temat dobrego systemu zarządzania gospodarką wodną. Od lat wielu. Sam taką debatę przez lata prowadziłem i szukałem jakiegoś złotego środka rozwiązania, które z jednej strony pozwoli na to, żeby właściwie gospodarować wodami, a z drugiej strony określać, osiągać te cele, które są oczekiwane przez różnego rodzaju interes, interesariuszy w gospodarce wodnej. One bardzo często są przeciwstawne, one się bardzo często wykluczają, ale jednak i tak władza publiczna, administracja publiczna takich rozwiązań musi szukać. A przed nami nowe wyzwania, te wyzwania, które wynikają ze zmian klimatu, te wyzwania, które siłą rzeczy są w, dyktowane przy naszym współudziale w prawie europejskim. I w związku z tym na początek jeszcze kilka pytań, a potem sam, jako sam, bez, proszę tutaj legitymacji absolutnie żadnej przynależności politycznej, partyjnej, spróbuję na nie odpowiedzieć. Pierwsze pytanie. Czy właściwym umiejscowieniem jest gospodarowanie wodami w Ministerstwie Infrastruktury? Czy najważniejszą rzeczą w sprawie dotyczącej wód jest transport wodny? Czy rzeczywiście taki wielki organizm, jaki w Polsce został dzisiaj stworzony, Wody Polskie, które zarządza trochę ponad pięćdziesięcioma trzema tysiącami rzek, setkami, a może nawet milionami kilometrów, gigantycznymi ilością infrastruktury technicznej, który kumuluje dokładnie wszystkie uprawnienia, jest najlepszym możliwym modelem. Wody Polskie dzisiaj to tak duży organizm, który stał się władzą wodną, odpowiada za bilansowanie, pozwolenia wodnoprawne, odpowiada za osiągnięcie tych celów, które opisane są choćby w ramowej dyrektywie wodnej, dobry stan wód w jednolitych częściach wody. Czy to realizuje? Każdy z nas chyba zna odpowiedź. Ja mówię głośno nie. Wody Polskie to również instytucja, która zarządza infrastrukturą, całą infrastrukturą. Ale czy może zarządzać dobrze, jeżeli państwowa instytucja opisana specjalną ustawą, prawem wodnym, Od samego początku plan finansowy, który prezentuję, zawiera wynik ujemny. Co roku Parlament Polski, przyjmując plan finansowy Wód Polskich, który jest częścią budżetu państwa, przyjmuje plan finansowy z wynikiem ujemnym. W tym roku to jest bodajże sześćset czy osiemset milionów złotych, w ubiegłym było też kilkaset milionów złotych. No co to musi oznaczać? No nie realizuje tych zadań, które są opisane w ustawie Prawo wodne, bo nie ma na to pieniędzy. Gdybym miał choćby w części dotyczącej działań związanych z ochroną przed powodzią, łatwiejszy do opisania w liczbach, bo dużo trudniej jest opisać te działania, które dotyczą ochrony przed suszą. Skutki cięższe, dużo trudniejsze i wieloletnie, ale łatwiej w liczbach opisać i zrozumieć rzeczy. Obwałowanie przeciwpowodziowe. Infrastruktura, która w Polsce istnieje i dość łatwo powiedzieć, wymaga utrzymania właściwego i wymaga być może rozbudowy, nawet na pewno rozbudowy w wielu miejscach, gdzie zjawiska związane z powodzią się pojawiają. Przepraszam, jestem politykiem, jesteśmy w Senacie, więc Państwo mi wybaczycie jednak porównanie raz polityczne, raz. Przez słynne osiem lat rządów Donalda Tuska Platformy średnio rocznie modernizowano i budowano nowych obwałowań przeciwpowodziowych w Polsce na poziomie dwustu kilkudziesięciu kilometrów, dwustu pięćdziesięciu do trzystu. Przez ostatnie osiem lat, to też cytat polityczny, ale tych ostatnich osiem lat, to jest około dwudziestu pięciu kilometrów. Taka jest skala różnicy. Tak bardzo wielkie są zaniedbania w części dotyczącej utrzymania infrastruktury hydrotechnicznej. Mamy to szczęście, że tak na dobrą sprawę przez ostatnie osiem lat jakieś nadzwyczajne zjawisko atmosferyczne, czyli powódź się nie zdarzyła. No, ale przecież to nie znaczy, że się nie zdarzy. No, po to się buduje tego typu infrastrukturę. Wody Polskie to też regulator. Moi przedmówcy już zdążyli o tym wspomnieć. Są cele określone nie tylko w ramowej dyrektywie wodnej, ale w dyrektywie ściekowej, które mówią o obowiązku dotyczącym oczyszczania ścieków komunalnych, osiągnięcia celów dotyczących minimalizacji zrzutu fosforu, azotu, innych związków, które stanowią gigantyczne zagrożenie dla wód, zwłaszcza w kontekście zmian klimatu, a więc brakujących cieplejszych zim i tak dalej, i tak dalej. Regulator, który realizuje cele nie wynikające z faktycznych potrzeb zarządzających infrastrukturą wodno-ściekową, tylko cele polityczne. Wystarczy, że jeden z ministrów powie, nie wyrażam zgody na nowe taryfy i już nie, Wody Polskie tych taryf nie realizują. Ale czy są z tego tytułu jakiekolwiek konsekwencje?
W Senacie kilka miesięcy temu przyjęliśmy projekt ustawy przywracający stan poprzedni. Uznaliśmy, że w tej sytuacji lepiej, żeby regulatorem z powrotem stały się rady gminy, które jeżeli nie chcą podnosić cen wód, dostarczania wody do mieszkańców i oczyszczania ścieków, to mają możliwość dotowania z budżetu własnych gmin do takiego rozwiązania. Ten projekt oczywiście trafił do zamrażarki sejmowej, ale ten projekt też wyraźnie pokazuje, że jeżeli regulator Wody Polskie nie chcą wyrazić zgody na zmianę taryfy i widzą, że jest pełne uzasadnienie, to muszą znaleźć inne rozwiązanie, na przykład dotować wodę w danej gminie. Nie może być konsekwencja zdarzeń mniej więcej taka: nie wyrażamy wam zgody na nową taryfę, a jednocześnie róbcie co chcecie. Bo jeżeli rzeczywiście mamy osiągać cele wynikające z ramowej dyrektywy wodnej, dyrektywy wodno-ściekowej, odbierać ścieki z aglomeracji wodno-ściekowej w całości powyżej dziesięciu tysięcy R L M-ów. Jeżeli mamy mieć stan taki, że uposażenie ma być tam minimum dziewięćdziesięcioośmioprocentowe, to naprawdę niewielka ilość takich aglomeracji wodno-ściekowej w Polsce spełnia te, te wytyczne. Miasta się rozbudowują, powstają nowe potrzeby. To jest oczywisty proces. Tylko ten proces przy zamrożonych taryfach pozwala na to, żeby w najlepszym przypadku nie degradować już istniejącej infrastruktury wodno-ściekowej. Regulator Wody Polskie również w tej części nie zdaje egzaminu. Dyskutując kilka miesięcy temu, uzyskaliśmy informację od Wód Polskich na tysiąc blisko dwieście wniosków w tamtym czasie złożonych o nowe taryfy. trzydzieści, trzysta kilkadziesiąt zostało załatwionych pozytywnie, trzystu kilkudziesięciu odmówiono, a dla trzystu kilkudziesięciu kolejnych, czyli kolejnych trzydziestu procent w zasadzie nie podjęto żadnej decyzji, a wnioski były złożone w dwa tysiące osiemnastym, dziewiętnastym roku. Więc jak e, e, odpowiedni menadżer zarządzający spółką wodno-ściekową ma podejmować decyzję w tej sprawie? Pozwoliłem sobie tylko i wyłącznie, wyłącznie na taki opis tego, co, co już dzisiaj się dzieje w, w tej przestrzeni związanej z zarządzaniem infrastrukturą wodną i gospodarką wodną jako całością. A przecież te zmiany, które, te oczekiwania i te wyzwania, o których już moi przedmówcy mówili, wynikające ze zmian Klimatu, wynikające z nowego prawa europejskiego, które oczekuje jeszcze dalej, dalszych działań, wynikające z gigantycznych potrzeb, czy wielkich potrzeb inwestycyjnych w tym wymiarze i niedofinansowania gospodarki wodnej, a też jako ciekawostkę dopowiem, osiemdziesiąt ponad miliardów złotych wpłynęło od, tylko z tytułu uprawnień do emisji, ze sprzedaży uprawnień do emisji do budżetu państwa. To nie wpłynęło do budżetu Unii Europejskiej, tylko do budżetu państwa polskiego. I te pieniądze mają być przeznaczone między innymi na adaptację do zmian klimatu, a adaptacja do zmian klimatu w dużej części dotyczy właśnie gospodarki wodnej. Niestety nic z tych pieniędzy nie trafia do tego obszaru. I druga liczba, którą warto wymienić, w ubiegłym tylko chyba roku na działania, które dotyczą pseudopomocy, pseudopomocy w obszarze dotyczącym niskich cen energii, z budżetu, budżetów publicznych przeznaczono blisko sto miliardów złotych, a na wszystkie pieniądze, które dotyczyły gospodarki wodnej, szeroko rozumianej, na wszystkie działania, to było około pięciu miliardów złotych. Skala. Podaję te liczby, żeby sobie uświadomić, że te priorytety, które w Polsce są, muszą wrócić na właściwe normy i do właściwych miejsc, ale żeby to dobrze się stało, to my rzeczywiście musimy w pierwszej kolejności rozdzielić władzę wodną, prawdziwą władzę wodną, która będzie niezależna i obiektywnie patrzeć na potrzeby i bilansowanie zasobów wodnych. Z panią profesor Nachlik chwilę przed rozmawialiśmy o perspektywie przed konferencją dzisiejszą i o takim planowaniu. No nie może być tak, że oto państwo polskie zapowiada potrzebę budowy bloków energetycznych w energetyce jądrowej. Rozumiem, nie kwestionuję. Ale nie może być tak, że ta potrzeba pojawia się, jest wyrażana poprzez bardzo konkretne lokalizacje i nikt się nie zastanawia, czy tam istnieją zasoby wodne. To jest pierwszy podstawowy element, absolutnie pierwszy, który powinien być rozstrzygnięty. Jeżeli pojawia się miejsce X na mapie, to to miejsce X musi być woda. Wystarczyło spojrzeć na prezentację dzisiaj pana profesora Okruszko, żeby wiedzieć, że niektóre lokalizacje są wykluczone, że jest to niemożliwe, a jednak zostały opisane poważne instytucje publiczne i prywatne. O tym głośno mówią, że będą tam budować reaktory jądrowe. Ale jak będą chłodzić? Jak będzie Zaopatrzenie w wodę. Woda z Warty i Noteci wpuszczona do tego jednego zbiornika, o którym oni mówią, że będzie napełniona, musiałaby tam płynąć trzydzieści lat, żeby napełniać ten zbiornik. Więc prawdziwe bilansowanie wodne w Polsce musi się odbywać i to prawdziwe bilansowanie musi być oderwane od wszystkich interesariuszy, bez względu na to, jak oni się nazywają, czy oni są publiczni, czy prywatni, czy jeżeli rzeczywiście chcemy realnie i prawdziwie rozwiązywać wszystkie inne problemy. Władza wodna, taka instytucja musi być utworzona niezależnie od wszystkich, którzy chcą korzystać albo zarządzają infrastrukturą wodną. Musi być do tego zaproszony samorząd. Dzisiaj samorząd jest częścią władzy publicznej. Lepiej, gorzej traktowany ma przy taryfach sobie średnio radzi z gospodarką wodno-ściekową, ale przecież nie da się rozwiązywać wielu problemów dotyczących choćby mikroretencji i retencji bez udziału i zaangażowania samorządu terytorialnego. Samorząd musi być partnerem w tym procesie. Przez ostatnie lata samorząd został nie tylko wyrzucony z podejmowania jakichkolwiek decyzji, ale zniechęcony do podejmowania i do współuczestnictwa w tym, w tym procesie. Mówiłem o tym regulatorze, to nie tylko to musi wrócić do samorządu. Samorząd w tych procesach dotyczących choćby melioracji, melioracji kiedyś szczegółowej, on musi być poważnym partnerem. Bez i w takim rozumieniu pierwotnym, czyli nie odprowadzania wody z terenów po to, żeby uzyskać jak największą powierzchnię rolną, tylko utrzymania dobrych, właściwych stosunków wodnych na danym obszarze. Muszą być, musi być zwiększenie finansowania w obszarze dotyczącym gospodarki wodnej. Musimy się na nowo nauczyć korzystać z pieniędzy nie tylko krajowych, ale zewnętrznych. Musi być racjonalna i długoterminowa polityka w obszarze dotyczącym gospodarki wodnej. To planowanie, które dotyczy tak naprawdę wszystkich obszarów. Wspomniałem tylko o energetyce jądrowej, ale przecież cała energetyka w zasadzie wymaga, ta energetyka w takim rozumieniu zawodowym wymaga dostępu do wody. Przemysł, zaopatrzenie w rolnictwo, przywrócanie i, i dbałość o obszary przyrodniczo cenne. Wszędzie tam wymagane jest właściwe gospodarowanie wodą. To wymaga zmian ustawowych w obszarze dotyczącym gospodarki wodnej, w obszarze dzisiaj dotyczącym Wód Polskich. Jest jeden tylko kłopot. Czasami można przeprowadzać kolejne operacje, tylko, tylko pacjent może nie przeżyć.
Wielka reforma, która się odbyła w dwa tysiące siedemnastym roku, nie może być zmieniona jednym prostym pociągnięciem. My potrzebujemy dobrego planu i ewolucji, ale też i konsekwencji w tych działaniach. Wszyscy muszą znaleźć się, widzieć interesy związane z gospodarką wodną, ale cele, które są jakoś szczególnie nadrzędne, to one są w zasadzie już dobrze opisane w prawie europejskim. Tak na dobrą sprawę te dyrektywy, które już dzisiaj obowiązują i te dyskusje, które się toczą przy nowych wyzwaniach w ramach pakietu dokumentów Fit for fifty five, one dobrze implementowane i przetransportowane do prawa krajowego i ze zdrowym zrozumieniem struktury zarządzającej pozwolą na to, żebyśmy rzeczywiście uzyskali dobrą organizację zarządzania wodami. Bez świata nauki tego się pewnie celu nie da osiągnąć. Politycy mają to do siebie, że będą toczyć spory, widząc tylko fragment zarządzania wodami. Jeżeli wygrywać będzie przekonanie, że transport wodny jest najważniejszy, no to ktoś wpadnie na pomysł, żeby zrobić na Odrze piątą klasę drogi wodnej. Niemożliwe, nie ma tyle wody, ale wystarczy świat nauki posłuchać i odpowiedź byłaby oczywista, ale to nie przeszkadza, żeby opowieści tego typu się pojawiały. Już na zakończenie, żeby też się trzymać czasu, też sobie pozwolę absolutnie poza obszarem nauki na konferencji naukowej powiedzieć, Polacy mają prawo do wody. Po prostu. I gdybym miał parafrazować powiedzenie jednego z byłych prezydentów, on wtedy mówił gospodarcza, gospodarka głupcze, to bym powiedział woda głupcze. Bo rzeczywiście w Polsce to jest jedno z najważniejszych wyzwań, które stoi przed nami. Dziękuję.